To ono rzeczywiście tam tonęło. Kurwa mać. Aloha! Magnezowo dzisiaj tradycyjnie <laughs> zacząłem fajną drogą, a jadę kurde wertepami, nie? No i dojechałem na miejsce. Dzisiaj Road Wireless Go. Już tego nie zgubię, bo trochę kleju dodałem. No miejscówka. Tam są tory kolejowe, myślałem, że to będzie takie bardziej, wiecie, metalowe. Nie sprawdzałem na Google. Tam jakieś auta się kręcą z tyłu. Tu jest rzeka. Ujęcie dzisiaj będzie trochę inne, bo zakładam sobie kamerkę na głowę. W ten sposób. I tak dzisiaj mam zamiar działać. Dobra, zaczynam od mostu kolejowego. Z czego mi wiadomo, most jest nad rzeką, a wiadukt nad lądem. Jakoś tak. Cholera, muszę zainwestować w wodery, bo kurczę, tu by się... Mam taki grunt pod nogami. Trochę taki błotnisty, bo jest niski stan rzeki. No ale w razie zaczepu to by się przydały wodery, bo kurde... No i lecimy z tematem. Będę szedł wzdłuż rzeki. Zobaczymy, co tam się kryje. Aczkolwiek tu z sufitu to nie ma, nie ma co spadać. Coś się bawisze puściło. No ja nie mam pomysłu, co ja zrobię, jak, jak zawisnę. Szczerze powiedziawszy. No ale jest, pierwszy fant. Mam nadzieję, że go widać. Tak ustaliłem kamerę, tak sprawdzałem, to mniej więcej mniej więcej go łapało tak w takiej pozycji. Tak więc taka rurka. I co, na bok. Jakbym miał wodery, to bym sobie mógł dalej pójść tam bardziej, ale no kurde, po wodzie nie będę łaził. Zastanawiam, czy jest sens wyłączać tę kamerę, bo przed chwilą wyłączyłem kolejny rzut. Kurczę, chyba tu nikt jeszcze nigdy nie łowił magnesem. Na to wygląda. Tak macham tym, bo nie wiem, gdzie złapie kamera. Jakaś taka ramka metalowa. Zapowiada się całkiem ciekawie. Ale jedzie. Pociąg, a coś czuję, że coś tam ciągnę. A propos ciąg- pociągów i ciągnięć. Kolejna ramka. To jakiś chyba malarz, kurczę, musiał działać.
Zawisłem. Czyli chcąc nie chcąc muszę po tych palikach tutaj się wbijają w stopę przejść. Chyba o takie coś właśnie zahaczyłem. Za blisko brzegu po prostu. No trudno. Buty i takie są już w najlepszym stanie. O, tu trochę dalej lepiej. No patrzcie, dla chcącego kurde nic trudnego, jak widać. No jak padnę do wody, to wiecie, no auto mam w pobliżu. Nie ma tragedii. Z tyłu telefon zostawiłem. Stwierdziłem, że będę nagrywał na dwie kamery. Dobra, puścił. Dziad wstrętny. Ja pierdzielę, nie? Jak Jezus się czuje. Chodzę po wodzie. A potem idziemy tam. Na wysepkę, na środek. Dobra, pora przejść dalej. Skoro już mam z przymusu wybadane, że tam idzie przejść i bez woderów. Tryb Jezusa wystarczy <laughs> aktywować. Można, kurwa, chodzić po wodzie. No dobra, lewy but przemoknięty. Co się nie robi, żeby dzień był ciekawy. No bo praktycznie co, no, na motor za zimno. Jechać gdzieś nie ma co, bo pogoda jest do bani. A magnesik, kurczę, raz, dwa i jest powód, żeby wyjść z tego domu, oprócz zakupów, nie? Aha, to sobie mogłem, kurde, od zewnątrz wejść. <laughs> Aha, no tak. Mogłem sobie górą przyjść. Miałbym suche buty. A raz. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Dobra, jest synchro. Wsadzamy kamerę. Całą tą kulę limę. No i zobaczymy, czy przetrwa chociaż parę rzutów. Czy coś się tam nagra z tego dna. Oprócz mułu, <laughs> jak to wspominali, wspomniał ktoś tam w komentarzu. Nie rzucałem tu jeszcze w tym terenie. Stwierdziłem, że mi jest wietrznie dość. Nie, no fajnie, nawet się w pionie ustawiła ona. <laughs> Dobra, już jest na dole. Śmiesznie to wygląda, nie? No ale trzyma się w miejscu, jak na razie. Nagrywam w trzydziestu klatkach, także nie będzie problemu. A dlaczego, to wam powiem kiedyś indziej. Bo znalazłem dzisiaj fajną opcję w Osmo Action. Kółeczko jakieś, ta podkładka. Teraz fanty tu. Łatwiej będzie mi potem je zebrać. Do telefonu.
Więc czemu nie? O, makaron już zaczyna. To, co nagram w weekend, montuję sobie w tygodniu. Kurde, nie. Ale tam, jak to widziałem, jak to tam wpadało, to masakra. Kurde, nie. Fuck. Tam jakaś taka czeluść była. I do tej czeluści wpadło. Na lewo jak najbardziej. Mam nadzieję, że mi to puści, nie? Ale trzyma. No nic, to jeszcze bardziej w lewo. Chociaż tu już nie wiem, czy to ma dalej sens. Żeby dalej jeszcze iść. Dobra, to na ten kamień wejdę. Wygląda na dość solidny. Puściło. Łożysz, kurwa. Co ty odpierdalasz, kaczko? Ona gdzieś przyjebała, czy co? Ty, co ona się topi, czy co? Wyglądała, choćby przejebała w ten, w most. Zdechła. Dobra, idę po nią. Zostawiam magnes, biorę telefon i lecę po kaczkę. Też nie zostawię, bo ten gościu idzie. To ona rzeczywiście tam tonęła. Kurwa mać. Szkoda zwierzaka. Rękawice potrzebne. Ja pierdzielę. Gdzie ona jest? Ona mi potem znikła już ze wzroku. Albo gdzieś tu dopłynęła. Albo po niej. Dobra, tu jej nie widać nigdzie. Ja pierdzielę, kaczka się utonęła. Była trochę w szoku, ale może gdzieś tu ją wywaliło. Na prawo nic. No bez jaj. Szkoda zwierzaka. Kurde, bym do niej skoczył, może bym ją liną wyłapał. Nie byłem pewny, co się dzieje z nią. A tam ją potem chyba wciągło pod wodę już. No nie ma.
Chujowe takie uczucie, że widziałem, jak, jak się kaczka topi. Nie zareagowałem. Ona dupa była w szoku. Płynęła, tu się opiła wody. A gdzieś tutaj, tutaj mniej więcej znikła już mi z oczów. Musiało ją wciągnąć po prostu pod wodę. Biedna kaczuszka. A ładna była. Taka dzika, fajna. To to może to, to dużo mówić, no życie toczy się dalej, tak? Nie będę teraz tu stał i się rozżalał nad, nad losem kaczki. No szkoda, szkoda. Chyba że przejdę jeszcze na drugą stronę i zobaczę. Kurde, zobaczę jeszcze, bo nie daje mi to spokoju. Mogę tu od razu wejść. Nie ma kaczki. Była kaczka, nie ma kaczki. Chociaż przejdę jeszcze kawałek z drugiej strony. Jestem trochę dalej. Jedyne co widzę to dwa żywe osobniki. No ale wątpię, czy to jedna jest z nich to jest ona. Tak, szukam teraz ciała albo, że tak powiem, uszkodzonego zwierzaka, którego trzeba by jeszcze uratować, nie? Aczkolwiek, kurczę, szczerze powątpiewam. Według mnie ona się po prostu utopiła. Była w szoku, głowa do wody wkładała i się utopiła. Się okazało, kamerka trochę tu zaparowała. Jest mokra trochę w środku. A najlepiej, że na nagrywanie się wyłączyło. Przed chwilą włączyłem od nowa. Wyłączyło się, no, bo zapomniałem, że na obudowie są guziki i po prostu podczas ciągnięcia mogło się to, wiecie, tam gdzieś zahaczyć. O jakiś kamień czy co. I się wyłączyło, nie? No tego pod uwagę nie wziąłem, a widać, że to jest owalone. Tu jest całe porysowane, także no to nie polecam takiego rozwiązania. Porysowało się ostro. Obudowa będzie do wywalenia. No o tym nie pomyślałem, szczerze powiedziawszy, że się może tak porysować szybko, nie? Jedno wielkie echo tutaj.
O dziwo, tam jeszcze jest mostek, więc idę na wylot tego tunelu. No i tak zwane bingo. Tu już widniej, chociaż coś będzie widać na nagraniach. Jest jakiś element. Wcześniej był taki kamień albo jakaś kupa żelaza, już przerdzewiała. I widzimy się przy kolejnym fancie. Teraz taka seria pięciu fantów pod rząd. A że się zrobiły dwa naraz. To był pierwszy makaron, drugi i trzeci. Tu jakaś moneta jest, ej. Ale jazda. Patrzcie na to. Kurde. No. Tak to wygląda. Kamienie magnetyczne. Ty, gdzie ta moneta? Ale jazda. Więc tu jest podkładka taka zwykła. Tak to się tworzy. A moneta znikła. Tu jest kawałek tylko, o. Pęckło jej się. Czyli to nic nie było warte. Ale fajne, to ja się jak archeolog jakiś teraz. Kamień magnetyczny. A to co tu jest? Zobaczmy. Też śruba. Ale fajnie. Ty no. To tak obrasta. Ale ja mam tu jeszcze jedno. Ten największy. Ale jazda. Kto by się spodziewał, że to, czy to tak można łatwo wydobyć. O. O, tu już wiadomo skąd. Skądś, bo z drugą stronę płynie rzeka. No ale zobaczcie, no. Były kamienie. A są inne sprzęty. Jak się pewnie domyśliliście, idę na drugą stronę. Rura lewa obadana, także po lewej mogę iść. Zimno mi się zrobiło. I to w ręce. Aż mi glut leci. Pora odpocząć. Rękawiczki ściągnąć, wszystko ściągnąć. Coś się napić.
No i dobra. Odpocząłem. Czas się ruszyć, bo zimno. Wieje. Buty mokre. Dobra, tu posłuchaj, idę na drugą stronę zakrętu. A że mam smaki na wykrywacz metali z powrotem, tylko taki właśnie, żeby mógł do wody wchodzić. Ale nie tylko słodkiej, też i słonej. Tylko to drogie jest, kurde, bo szczerze powiedziawszy, nówka cztery tysiące. Taka, co mnie interesuje, co mi polecił brodaty zbir. I kurczę, no, używka trzy, dwieście jakoś tak. To już by uszło, tylko że trzeba mieć gotówkę. No i gwarancje są krótsze. Wolałbym nówkę na trzyletniej gwarancji. No ale cztery tysiące, no nie mam, po prostu nie mam. Moje finanse nie są zbyt ciekawe, dlatego też <laughs> no, nie jestem w stanie sobie tak o, od tak wydać takie kasy, a na raty na razie nie chcę brać. Zobaczmy z tej strony. Ale rzut. Chłopie, idź sobie obiad zjedz. Co dzisiaj na obiad? Kurde, pieczona kaczka będzie. Tylko jeszcze fajnie by było, jakby coś tu poleciało, nie? Więc nie przyszedłem porzucać, tylko powyciągać. To jest różnica. Podobno nadzieja umiera ostatnia. Nie bez powodu włączyłem nagrywanie. No ale tu już są chwasty. Czyli zabieram żarcie kaczkom. Ale niech żrą trawę. Albo metalowe elementy mostu. A lot może nie za duży. Jak to tak chwytałem, to, no to ponad kilogram jest, no. Czyli można powiedzieć tyle co nic. Ale było fajnie, zabawnie. Linkę zaraz chowam. No i co to dużo mówić. Pozostało zbierać grube hajsy na wykrywacze i inne sprzęty. Ale to tam nie ma co, co marudzić, tylko trzeba działać. Dlatego idę na Ubera za chwilę. A tymczasem dzięki za oglądanie. Widzimy się, mam nadzieję, następnym razem. Walnij suba, łapeczkę i sayonara.